Wyobraź sobie wieczór, kiedy światło w twoim pokoju przygasza, a na ekranie pojawia się zapowiedź nowego filmu, który od dawna budził twoją ciekawość. Taką niespodziankę przygotowała Telewizja Polska dla swoich widzów. W sobotę, 13 września 2025 roku, w TVP2 będziemy mieli okazję zobaczyć Wyrwę, film, który z pewnością zachwyci miłośników polskiego kina. W głównych rolach występują Karolina Gruszka oraz Tomasz Kot, a za kamerą stanął Bartosz Konopka. Ten film, oparty na powieści Wojciecha Chmielarza, przedstawia zaskakująco emocjonalną fabułę dotyczącą losów małżeństwa, które dramatycznie zmienia się po tragicznym wypadku samochodowym. W wyniku zdarzenia ginie Janina, postać grana przez Gruszkę, co prowadzi do wielu nieporozumień. Jej mąż, Maciek, Tomasz Kot, zmaga się z niewyobrażalnym bólem i próbami zrozumienia, co właściwie wydarzyło się w nocy, kiedy jego życie legło w gruzach. Film Wyrwa przyciągnął uwagę nie tylko fanów kinematografii, ale również krytyków, zdobywając nominację na festiwalu filmowym OFF Camera. Czy widzowie będą gotowi na tak poruszającą opowieść o miłości, stracie i odkrywaniu prawdy? To pytanie mogłoby stanowić świetny temat do przemyśleń podczas seansu. Jeśli jednak nie będziesz mógł obejrzeć tej produkcji telewizji, nie martw się, film będzie dostępny online w różnych platformach, co jest świetną wiadomością dla wszystkich, którzy chcą doświadczyć tej poruszającej historii. Powtarzające się emisje zaplanowane na poniedziałek, 15 września 2025 roku, o godzinie 3:10 również będą stanowić doskonałą okazję, aby na spokojnie skupić się na tej poruszającej opowieści. Zanim jednak weźmiesz się do oglądania, mamy dla Ciebie małą zabawę. Przetestuj swoją wiedzę filmową, rozwiązując quiz dołączony do artykułu, może uda Ci się zdobyć pełne 100 punktów? Niezależnie od wszystkich emocji, które przyniesie seans, film Wyrwa z pewnością zapadnie w pamięć. Czekają na Ciebie nie tylko zwroty akcji, ale także przemyślenia na temat ludzkich relacji i prawdziwych intencji. Jakie odpowiedzi dostarczy nam świat przedstawiony w filmie? Czy zdołamy znaleźć sens w tragedii? To wszystko odsłoni się w sobotę, 13 września w TVP2. Czy jesteś gotowy na tę emocjonującą podróż? A może zaintrygowało Cię coś innego? Jeśli masz pomysł na temat, który według Ciebie zasługuje na naszą uwagę, nie wahaj się, zgłoś go przez czerwony telefon Radia Z.